Szanowni Państwo, dzisiaj pokażę sposób, dzięki któremu możemy oszczędzić bardzo dużą ilość czasu. Jest to narzędzie dostępne zawsze w pakiecie Office, w Wordzie, w Excelu, w Outlooku. I co więcej, jest to narzędzie wspólne dla tych trzech aplikacji, natomiast ja pokażę je na przykładzie Worda. Jest to autokorekta. Zobaczmy na nietypowe wykorzystanie autokorekty. Autokorektę znajdziemy na karcie plik. Wybieramy sekcję opcje, następnie sprawdzanie, opcje autokorekty. I tutaj, jeżeli ja sobie wpiszę jakąś zbitkę słowną, to do tej zbitki słownej mogę przypisać określony napis. Spróbujmy tak. Dziękuję serdecznie za tego maila z reklamacją. Cały nasz zespół i tak dalej będzie pracował oczywiście nad tą reklamacją. Naciskamy dodaj i od tego momentu pod iks jeden mamy taką frazę. Dlaczego iks jeden? No bo iks jeden nie używamy na co dzień. Nie ma takich słów za wiele w języku polskim, które zawierają iks jeden, więc mogę sobie przygotować cały pakiet różnego typu skrótów iks jeden, iks dwa, iks trzy i tak dalej, aby móc wykorzystywać wielokrotnie te same napisy. Naciskam OK, naciskam OK i proszę bardzo, jeżeli ja tutaj sobie nacisnę, gdzieś zrobię przestrzeń i wybiorę iks jeden, jest. Działa. Tak, czyli, czyli mogę to bardzo, w bardzo, bardzo taki ekonomiczny sposób wykorzystywać. Jak wykorzystywać to jeszcze szybciej? Tutaj mamy przykład. Tutaj mamy super przykład umowy. Tak, to jest w szczególności przydatne dla osób, które tworzą umowy. Zobaczmy sobie, jak to działa w praktyce. Autokorekta ma pewną fajną opcję, że gdy ja skopiuję, tak, czyli naciskam teraz kontrol C, kopiuję ten tekst i teraz wybiorę znowu opcję sprawdzanie, opcję autokorekty. Widać, to co ja skopiowałem już tutaj jest. Więc teraz wystarczy sobie wybrać na przykład X U, czyli umowa jeden. Będzie mi się to kojarzyło. Gotowe. Jest gotowe, naciskam OK, naciskam OK. Proszę bardzo. Teraz oczywiście, jeżeli gdziekolwiek niżej w tekście Nacisnę X U jeden. Proszę bardzo, mamy gotowca. Można proces dodawania sobie skrótów usprawnić jeszcze bardziej. Proszę zobaczyć, co możemy zrobić dodatkowo. W każdej aplikacji Office'a występuje coś, co nazywa się pasek szybki dostęp. To jest to, ten obszar tutaj. Jeżeli ja sobie wybiorę polecenie pokaż poniżej wstążki, ten pasek ląduje tutaj. Teoretycznie tracę jeden wiersz, ale w praktyce no warto tą stratę ponieść, no bo tutaj mogę sobie wyciągnąć różne rzeczy, z których często korzystam. Jeżeli ktoś często korzysta z recenzji, proszę bardzo, prawym przyciskiem dodaj do paska narzędzi szybki dostęp. Jeżeli ktoś robi cokolwiek innego, tak, skorzysta z jakiejś opcji, każda z tych, każde z tych poleceń może wylądować tutaj. Natomiast nie wszystko jest tutaj widoczne, tak? Ja wybierając tę opcję, pokaż więcej poleceń, tak? Więcej poleceń i tutaj w nowym oknie wybierając wszystkie polecenia, on się zawsze zawiesza tutaj na dwie sekundy, natomiast na moment, tak, o, już po chwili widzę wszystkie dostępne polecenia i bardzo polecam właśnie dla osób, które chciałyby efektywnie korzystać z, au-, z autokorekty, aby wybrać sobie tutaj, gdzieś szukamy na O, opcję, opcję autokorekty. Gdzieś my to mamy, o, jest. Nawet są dwie opcje. Nie ma to większego znaczenia, którą z nich wybierzemy. Wybieram opcję autokorekty, daję dodaj i OK. Ląduje mi przycisk i proszę zobaczyć, o ile pierwszy dodawaliśmy ręcznie, mówię o tej pierwszej sekcji, musieliśmy tam wchodzić do karty plik, to teraz wystarczy zaznaczyć, nacisnąć oczywiście kontrol C. Jest to w schowku w pamięci, wybieram opcję autokorekty, widać, jest już skopiowane, proszę bardzo. X U dwa, czyli mamy X U jeden i mamy X U dwa, dajemy dodaj, gotowe. I teraz wystarczy, że stworzę nowy dokument, naciskam X U jeden, X U dwa, gotowe. No a gdybym chciał na przykład zmienić X U jeden, że nie chciał, nie chciałbym, żeby to było tak jak teraz, może chciałbym zrobić jakąś edycję, tak, na przykład tutaj, nie wiem, nie podob-, nie podoba mi się, że jest ta spacja. Nie ma problemu. A w ogóle może chciałbym jeszcze zrobić coś innego. Chciałbym za jednym zamachem, tak, pod X U jeden mieć początek każdej umowy. To co mogę zrobić? Zaznaczam to wszystko, to co jest już tutaj przygotowane, tak, zrobione na bóstwo. Proszę bardzo, kontrol C.
Opcję autokorekty i proszę zobaczyć. Wybieram X U jeden i wtedy ta sekcja tutaj nie ma przycisku dodaj, a ma przycisk zamień. Robię zamień, tak, tak, jak najbardziej, potwierdzam chęć zamiany, jest gotowe. Kasuję to, no i zobaczmy, X U jeden, mam gotowca. Opcja wspaniała, bardzo przydatna. Jeżeli Państwu się podoba, warto polecić to innym, tak, dla osób pracujących na tekstach, dla prawników wręcz chyba obowiązek, tak? Więc serdecznie polecam i do usłyszenia.